Kiedy słyszysz słowo samuraj, to pewnie myślisz katana, honor, walka do ostatniej kropli krwi, albo nawet grę Ghost of Tsushima, czy może jeszcze lepiej filmy Kurosawy. Ale czy wiesz, że samurajowie to nie tylko wojownicy, to też tacy starożytni coachowie, ale tacy z prawdziwego zdarzenia. I właśnie dzisiaj pokażę Ci, co samurajowie mieli wspólnego z rozwojem osobistym, jakie zasady można wykorzystać w naszym codziennym życiu.
Jeszcze jak?
Ja nazywam się Grzegorz Rejmer i jestem przedsiębiorcą z Wrocławia. Prowadzę firmę Senator Wrocław i serwis Jeep przesuwny, a przez 9 lat byłem trenerem personalnym. Zaliczając kilkanaście lat temu dno, a później niejedną przemianę w życiu, zrozumiałem, że nie ma dla mnie innej drogi jak rozwój. I na tym kanale dzielę się swoimi błędami, przemyśleniami, ale co ważne, wskazówkami na rozwój, które z łatwością wdrożysz do swojego życia. Dobra, ale teraz bez zbędnego Ostatnio znowu rozkminiałem, jak dla Was połączyć obrazem rozwój z tym, co lubię. No i wymyśliłem, a może samuraj we mnie to wymyślił.
Grzegorzu, przecież interesujesz się japońską kulturą i ich zwyczajami. Trenowałeś kiedyś karate i masz nawet auto z Japonii. Więc może nagraj film o nas, o samurajach.
Dobra, ale mniejsza o moje sny. Dzisiaj porozmawiamy o rozwoju w samurajskim wydaniu. Przejdźmy w końcu do mięsa. Wyobraź sobie, że jesteś samurajem. Wstajesz rano, a zamiast kawy masz miecz. Zero powiadomień z Instagrama, zero maili, zero czy mogę zająć Ci chwilę. Jednym powiadomieniem jest to, że ktoś chce odciąć Ci głowę. Brzmi hardkorowo? No właśnie, ale samurajowie żyli w taki sposób, że potrafili ogarniać swoje życie z niesamowitą wręcz dyscypliną. Samurajowie to nie byli goście z cosplayu z anime. To była elita wojowników Japonii, ale to nie tylko wojownicy. Oni byli jak miks żołnierza, filozofa i mnicha zen. Mieli swój kodeks, drogę wojownika, a w tym kodeksie były takie zasady jak lojalność, honor, dyscyplina i odwaga. To była ich życiowa nawigacja. No i teraz wyobraź sobie, że twoim kodeksem jest regulamin Facebooka. Nie możesz używać fejków, lajków, nie możesz spamować, ani komentować niewygodnych dla ciebie rzeczy. No powiedz mi, czy to da ci motywację do życia? No właśnie, samurajowie mieli coś bardziej konkretnego. Pouczmy się teraz wraz z samurajami. Pierwsza lekcja od samurajów to dyscyplina i rytuały. Samurajowie mieli dzień poukładany od A do Z. Trening z kataną, ćwiczenia fizyczne, medytacja, kaligrafia, czas na odpoczynek. To były ich rytuały. I teraz zobacz, produktywność to nie jest motywacja, bo motywacja jest jak pogoda. Raz jest, raz jej nie ma. No i jest ulotna jak wiatr. Może jej w ogóle nie istnieje. Produktywność to rytuały i częstotliwość. Im częściej coś robisz, tym bardziej tym się stajesz, a nie czekasz na motywację. Moim zdaniem to jest prawdziwa dyscyplina. Samuraj codziennie ćwiczył swoją kataną. Ty możesz codziennie pisać, nagrywać, rozwijać projekty, czy uczyć się języka, czy kanał na YouTubie, cokolwiek sobie tylko rozkminisz. Twoja współczesna katana to twoje codziennie powtarzane Działania. Samuraj nie czekał także na motywację. On miał obowiązek, wstawał i robił to, co do niego należało. I to jest lekcja dla nas wszystkich w rozwoju osobistym. Dyscyplina jest mocniejsza i zawsze lepsza niż motywacja. Wiesz, motywacja jest jak kawa, fajnie cię pobudza, ale szybko się kończy. Natomiast dyscyplina jest jak oddech. Bez niej nie pojedziesz daleko. Jeśli dziś masz nawyk, żeby coś robić, czytać, ćwiczyć, uczyć się, to wygrywasz, nawet jeśli się nie chce. Lecimy dalej, bo mam dla Was samurajskie tipy, które na pewno się sprawdzą jako narzędzia do tworzenia rytuałów. Czyli mamy tak, stała pora wstawania, nawet w weekend, krótka medytacja albo ćwiczenia jak mobilizacja czy rozciąganie i zrobienie najważniejszego zadania od razu rano. Wiesz, no samuraj nie wstawał, nie mówił, dzisiaj Netflix, czyli jutro potrenuję mieczem. Nie, on wiedział, że jak odpuści, to może być jego ostatni dzień. Czasem możesz tak podejść do swoich zadań, jeśli naprawdę, naprawdę na czymś ci zależy. Lekcja druga od samurajów to skupienie na celu. Samuraj zazwyczaj nie mógł walczyć z dwoma przeciwnikami naraz. Wiadomo, na polu bitwy wyglądało to różnie, ale z reguły musiał się skupić na jednym przeciwniku, bo inaczej papa. Tak samo ty, multitasking to mit. Dlatego samurajska zasada brzmi: jedno cięcie, jeden cel. W praktyce codziennie wybierz jedno najważniejsze zadanie, ale tylko jedno i potraktuj je jak swój honor. Ono musi być zrobione. Reszta jest dodatkiem. Samurajowie żyli prosto. Nie mieli tysiąca rzeczy, tysiąca zachcianek. Mieli tylko trening, obowiązki, odpoczynek. A teraz spójrzmy na nas. Powiadomienia z 5 aplikacji, lista zadań jak książka telefoniczna, a na końcu i tak człowiek nic nie robi, bo często ten pęd jest po prostu tak wypalający, że nas to zniewala w jakiś sposób. Dlatego warto poznawać siebie i wiedzieć, jak się nie wypalić właśnie za pomocą nawet takich samurajskich wkrętów, tipów, trików do tematu rozwoju. Samurajska mądrość mówi, produktywność to nie dodawanie, tylko eliminacja. No dobra, co robić? Spróbuj tego. Wyłącz notyfikacje, serio. 90% z tego, co masz na telefonie, pewnie nie potrzebujesz. Zredukuj listę zadań. 3 rzeczy na dzień, nie 30. Traktuj swój czas jak najważniejszą walutę. Nie wydawaj go na głupoty. Głupie gry to głupie nagrody. Pamiętaj. Samuraj nie miał 50 rzeczy do planowania. Miał miecz i kodeks. Jakoś ogarniał życie. My mamy ChatGPT, Gemini, Google, darmowe kursy, szkolenia i wciąż czasem nic nie robimy. Pora wziąć to pod uwagę i inaczej może planować swoje działania, jeśli mamy z tym problem. Samuraj też nigdy nie uciekał od wyzwania, bo to był wstyd, hańba i nawet mogło oznaczać wygnanie lub ścięcie głowy. Lepiej było spróbować i przegrać, niż w ogóle nie podjąć walki. Warto to wziąć od samurajów. W produktywności chodzi o to samo. To nie jest czekanie, aż zniknie strach. To jest działanie mimo strachu. I teraz Twoje zadanie.
Wybierz dziś jedną rzecz, którą odwlekasz, bo się jej boisz, albo nie chce ci się jej zaczynać, czy tam robić. I zrób ją dzisiaj, tak po samurajsku, bez wymówek. Zapisz chociaż jedno zdanie, jeden cel, jedna strona książki, jeden film o inwestowaniu. Zrób coś dla siebie, co popchnie cię do przodu. Strach nie istnieje, dopóki mu nie ulegniesz, a częstotliwość i praca zawsze będzie górować nad samym talentem, ulotną motywacją i niejednokrotnie także właśnie nad strachem. Ok, podsumujmy, czego nauczyliśmy się od samurajów. Czyli dyscyplina i rytuały dnia, skupienie na jednym celu, szacunek do czasu, odwaga i honor w działaniu. Częstotliwość góruje nad talentem i strachem. Czy uważasz, że współcześni ludzie są gotowi na śmierć tak jak samurajowie? Moim zdaniem nie, ponieważ mimo że niektórzy żyją, jakby jutra miało nie być, to nie potrafimy szanować życia, które już mamy. Zawsze w życiu może być gorzej i też lepiej, ale ciesząc się tym, co już mamy, czyli życiem samym sobie, wygrywamy już na starcie. I myślę, że to samurajska lekcja dla nas wszystkich. Zamiast odkładać dietę, biznes i pasję, zacznij dziś, bo nikt nie daje ci gwarancji na jutro. Nigdy nie wiesz, czy dożyjesz kolejnego miesiąca i jest to smutne, ale wciąż prawda. Dlatego zawsze warto być dobrym człowiekiem i pomimo tego, że nie będzie nam dane załatwić wszystkiego, co chcemy na świecie, warto próbować i działać w tym kierunku, by żyć ze świadomością, że chociaż robiłem to, co do mnie należało, będąc dobrym człowiekiem. Nie musisz być samurajem, żeby żyć produktywnie i z honorem, ale możesz być współczesnym samurajem, świadomym, zdyscyplinowanym, szanującym swój czas i innych. Naprawdę warto wziąć tę lekcję do siebie, niezależnie od tego, co w życiu robisz. Jeśli czujesz, że masz w sobie ducha samuraja, to subskrybuj ten kanał, bo tutaj znajdziesz więcej takich inspiracji. Zapraszam także do zobaczenia playlisty Ciekawe Osoby, gdzie mówię o takich personach jak Mike Tyson
I broke my back, spinal.
czy Shi Hengi. I zostaw komentarz, jakie jedno zadanie zrobisz dzisiaj w 100% po samurajsku. Tymczasem do następnego i pozdrawiam, Grzechu.